Praca, podcast, konferencja. Mów tak, żeby być słuchanym i zrozumianym. Wiedza z podręcznika The Host jest dla Ciebie. Kupisz go na stronie Voice House Academy. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in brief. Najnowsze wiadomości dotyczą wydarzeń od 8 do 14 grudnia 2023 roku. Zakończył się trwający blisko 2 miesiące proces przekazywania władzy wykonawczej w Polsce. W środę prezydent powołał nowy rząd. Potem premier poleciał do Brukseli na szczyt unijny. Wkrótce w mediach pojawiły się sygnały, że szef rządu może w czasie pobytu na szczycie złożyć wniosek o wypłatę pieniędzy z Funduszu Odbudowy, wykraczających poza przyznaną nam już zaliczkę. Oczywiście, żeby dostać te pieniądze, trzeba najpierw spełnić kamienie milowe, z których najważniejszy dotyczy uzdrawiania sądownictwa i wciąż jest daleki od realizacji. Możliwe jednak, że szef nowego rządu będzie chciał zmienić dotychczasowe założenia tak, aby Unia mogła nam te pieniądze przekazać jednak wcześniej. Taki scenariusz niejako potwierdza też komisarz unijny do spraw budżetu i administracji. Powiedział, że Komisja Europejska znajdzie sposób, aby udostępnić Polsce 111 miliardów euro z Funduszu Odbudowy i Funduszy Spójności. Zaznaczył też, że nie chodzi tu o natychmiastowy transfer takiej kwoty, a raczej o odblokowanie dostępu do tych pieniędzy. Co do zaliczki, to Rada Unii Europejskiej zatwierdziła ją nam w ostatni piątek, czyli jeszcze za czasów rządu Mateusza Morawieckiego. To nieco ponad 5 miliardów euro z Funduszu Odbudowy, z przeznaczeniem głównie na modernizację energetyki. Kasę tę dostaniemy w dwóch transzach, z których pierwsza być może pojawi się jeszcze w tym roku. Ostatnią decyzją odchodzącego rządu Morawieckiego było rozporządzenie o przedłużeniu funkcjonowania stawki 0% podatku VAT na żywność. Nowy premier potwierdził, że rozporządzenie to nie będzie zmieniane. Przepis dotyczący VAT-u na żywność obowiązywać będzie jednak tylko do 31 marca. Tak więc jeśli nowy rząd nic w tej sprawie nie zrobi, to od 1 kwietnia podatek VAT dotyczący żywności powróci na poziom 5%. Na tym poziomie był przed wprowadzeniem przez rząd Morawieckiego tarczy antyinflacyjnej w lutym 2022 roku. W kontekście kwietnia istotne politycznie jest to, że będzie to prawdopodobnie sam finał kampanii wyborczej przed wyborami samorządowymi, które według słów marszałka Sejmu mogą odbyć się 7 kwietnia. Według wcześniej publikowanych szacunków obniżenie VAT-u na żywność z 5% do zera kosztuje budżet państwa około 11 miliardów złotych rocznie. Obniżenie stawki na jeden kwartał powiększy więc przyszłoroczny deficyt budżetowy o około 2,5 do 3 miliardów złotych. Ceny paliw na stacjach benzynowych ciągle idą w dół, ale w dość powolnym tempie o kilka groszy na tydzień. Tymczasem w hurcie ceny paliw w ciągu ostatniego miesiąca spadły już o ponad 50 groszy na litrze w przypadku benzyny i blisko 40 groszy w przypadku diesla. Benzyna 9,5 w hurcie jest najtańsza od stycznia 2022 roku, gdy jej cena detaliczna była w pobliżu 5 zł 80 groszy.
Dziś jest o ponad 60 groszy wyżej. Zdaniem ekspertów z serwisu e-Petrol przyczyna takiej sytuacji to bardzo wysokie ostatnio marże detaliczne na stacjach benzynowych. Sięgają 50 groszy na litrze benzyny i do 30 groszy na litrze oleju napędowego. Przeciętnie w ciągu roku wynoszą one od 10 do kilkunastu groszy. Tak więc gdyby nie ten czynnik, cena benzyny mogłaby się zbliżać właśnie do poziomu 6 zł, co zresztą byłoby nadal poziomem wyraźnie wyższym niż ten ze stycznia 2022 roku. Po tym jak stało się jasne, że od stycznia ani nie podrożeje prąd, ani nie urośnie VAT na żywność, kolejni ekonomiści zauważają szansę na obniżenie inflacji. W okolicach marca może to być spadek nawet do 3%. W ostatnich dniach wspominał o takiej możliwości Ireneusz Dąbrowski z Rady Polityki Pieniężnej. Jego zdaniem na koniec lutego inflacja może spaść nawet do 3,4%. Z kolei ekonomiści z banku BNP Paribas prognozują, że inflacja w marcu spadnie do 3% i pozostanie na tym poziomie także w kwietniu. Potem zacznie lekko rosnąć i ponownie ponad 3,5%, czyli górne ograniczenie celu inflacyjnego wyjdzie w lipcu. Na koniec roku ma być lekko powyżej 4%. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego ceny detaliczne w Polsce nie rosły w ogóle między majem a wrześniem tego roku, a licząc od marca podniosły się zaledwie o 1%. Taki układ danych sugeruje, że rzeczywiście wczesną wiosną przyszłego roku roczna inflacja w Polsce może spaść bardzo nisko. Jednak potem zapewne zacznie odbijać w górę, zwłaszcza jeśli od kwietnia powróci wyższa 5% stawka podatku VAT na żywność. Amerykański Fed pierwszy raz wyraźniej zasygnalizował, że szykuje się do obniżek stóp procentowych w przyszłym roku. Widać to przede wszystkim w projekcjach ekonomicznych. Członkowie Fed przewidują w nich, że stopy w przyszłym roku powinny spaść o 75 punktów bazowych w okolice 4,5%, a w 2025 roku o kolejne 100 punktów bazowych. Prezes Fed jasno stwierdził, że na tę chwilę wygląda na to, że cykl podwyżek stóp się zakończył. Logicznym następstwem takiej sytuacji jest więc to, że Fed zaczyna myśleć o obniżkach. Na poprzednich konferencjach prezes Fed mówił, że na to jeszcze za wcześnie. Rynek finansowy reaguje na taką perspektywę z entuzjazmem. Nie dotyczy to tylko Stanów Zjednoczonych. W oczekiwaniu na spadki stóp drożeją obligacje także w Europie i w Polsce. Rentowność polskich obligacji dziesięcioletnich też wyraźnie spadła poniżej 5,3%, czyli najniżej od marca 2022 roku. Oznacza to, że teraz minister finansów może łatwiej nieco taniej zaciągać dług na sfinansowanie przyszłorocznych potrzeb pożyczkowych, które nadal wyraźnie przekraczają 300 miliardów złotych. W tym kontekście zmiana polityki Fed w USA jest bardzo korzystna. To było Ekonomicznie in brief.